No chodź, Shakerman. Musimy szybko to załatwić.
Witajcie, Supa Strikas.
To jak? Trener coś wspominał o treningu?
Wyłączył telefon na weekend.
A to źle, prawda?
Kiedy ostatnio był tak wściekły, kazał nam iść na mecz.
Przez arabską pustynię.
Fuj, śmieciowe żarcie. Znasz zasady, wielki bo.
Sorki, zawsze zajadam stresy.
Supa Strikas. Wasz występ w meczu z niepokonanymi był żałosny, leniwy, byle jaki i amatorski. Mógłbym tak wymieniać, ale zaplanowałem wam bardzo długi dzień. Do szatni i jazda do piwnicy.
Trenerze?
Czołem, prof.
Nasza mała niespodzianka, to znaczy wielka, jest prawie gotowa.
Dobrze.
Jesteś pewien, że to wszystko konieczne?
O tak. Jeśli przez to przejdą, już nigdy nie ośmielą się przegrać.
Treningowy szał.
Byliście już tu może kiedyś w piwnicy?
Nigdy.
Nawet nie wiedziałem, że mamy piwnicę.
Ciekawe, co tam trener dla nas przygotował.
Wolałbym nie wiedzieć.
To chyba twój najlepszy pomysł, Toni. Zawsze chciałem zostać kucharzem.
Po co otwierałem food truck pośrodku niczego? Johnie J. Johnsonie juniorze?
Jeny, jeśli nie po to, żeby gotować, to czemu tu jesteśmy?
Temu, że Supa Strikas przegrali ważny mecz. A zawsze, gdy te przeklęte piłkarzyki przegrają, wracają jeszcze silniejsi. A zgadnij, z kim grają teraz.
Z nami! Ale nadal nie wiem, co to ma wspólnego z naszym food truckiem.
Ho, ho, to coś więcej niż zwykły food truck.
Aktywowane. Ekstremalny blues.
Słuchajcie, chłopaki. Dzisiaj lekko nie będzie. Ale jeśli się postaramy, pogłówkujemy i zagramy razem, na pewno to przetrwamy.
Tak jest!
No Jesteśmy gotowi!
dawaj, trenerze!
Shakerman, wiem, że twój występ Był...
koszmarny.
Nikt z nas nie grał o wiele lepiej i nic już z tym nie zrobimy. To, co możemy, to przygotować się na kolejny mecz.
Tak, dziękuję, kapitanie.
Możesz sobie golnąć mojej coli, jeśli chcesz. Nie?
Ach.
Słuchajcie, chłopcy. Podania w meczu z United były żałosne, ale tu nie uratuje was gwizdek sędziego. Nie wydostaniecie się z bryły podań, jeśli nie będziecie skuteczni w ponad 90%.
Zaraz, trenerze, ale jak to?
Dobra, chłopaki, dopasujcie kolory, a wyjdziemy stąd. Shaker, pójdziesz tam. Luźny Joe, ty na prawo. Klaus? Hej, gdzie jest Klaus?
Tak! W takim cacuszku będę gotowy na każdą torturę trenera.
Brak dostępu. Brak dostępu. Brak dostępu.
Co to?
Te wynalazki są starsze ode mnie. Powinni nazwać to miejsce tajnym muzeum treningowym. <laughs> I bum!
O to chodzi, chłopaki!
Bez buta, ziomek.
Prof!
Trenerze!
Co tu się dzieje?
Ktoś zhakował symulację.
Co?
Próbuje przejąć kontrolę nad całym centrum.
Prof!
Za późno, trenerze. Teraz to ja tu rządzę. <laughs>
Można prosić burgera, frytki i kole?
A skąd ty się do kaktusa tu wziąłeś?
Sprzedasz mi szamę czy nie?
Niech pomyślę. Podstawa 3 w pamięci. Nie!
Toni, przecież klient ma zawsze rację.
Chwilę. Jeśli nie sprzedajecie żarcia, to co robicie na pustyni?
O, dobra.
Tak! Zestaw z frytkami i napojem!
Dawaj, Shakerman! Wszystkie ręce na pokład!
A moja jedna ręka nie wystarczy, kapitanie? Haha!
A? I trener to nazywa ciężkim treningiem? A gdzie są kolce? Gdzie lasery? Gdzie roborekin? Och, to moja działka.
Dobra, dasz radę. A? O! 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 O!
Po co tu tyle zabezpieczeń, prof?
Cóż, poprosiłeś o tajne centrum treningowe.
Prof!
Udało mi się odzyskać nieco kontroli.
Tak.
Ale ten, kto nas zhakował, nadal ma dostęp do wszystkiego.
Do wszystkiego?
Do wszystkiego!
Dobrze, co robimy?
Cóż, żeby złamać tak zabezpieczony system, trzeba to zrobić osobiście w twoim pokoju. Posprawdzaj wszystkie porty, USB, gniazdka, płytę główną i połączenie z LAN-em.
Aha, tak, tak. Jasne. Mam pytanko.
Tak?
Co znaczą te słowa?
Może to już koniec?
Wcale nie.
Poważnie?
Trenerze!
Chłopaki, wiemy, co mamy robić!
Rusz się, Shaker!
Już prawie, ziomy! A?
Mówiłem, że nam się uda.
Za proste. Tak, Klaus! Może pomogę ci wejść w coś nieco bardziej potężnego?
No weź, maszyno!
Przyznano dostęp.
O?
Autokontrola włączona.
No weź, żelastwo! No, co to ma być? Nie! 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 Nie bąbelkowca! Nie bąbelkowca!
Szykuje się dobra zabawa.
Chłopaki, przepraszam. Mało brakowało, żebym znowu zawalił.
Masz niską samoocenę, stary. Łapię to. United wbiło nam 4 do jaja. Ja jestem pewien, że 4, stary. Zaprzeczenie.
Każdy ma swój sposób na przeżywanie porażek.
Każdy ma swój.
Skąd ty to w ogóle wytrzasnąłeś?
Trzymałem w majtasach.
Klausman?
Włączanie trybu przeciwnika.
Jak mogłeś?
Nie, to nie tak jak myślicie! Włożyłem tę zbroję, żeby móc przetrwać trening.
Poziom maksymalnej agresji włączony.
A mogłeś nie kłamać.
Toni!
Co znowu? Aha!
Poczta pantoflowa! Ludzie kochają nasze burgery!
No to <clears throat> zajmij się nimi.
Właściwie przydałaby mi się pomoc przy smażeniu. I to rozumiem.
Stój, oszalał! Sam się porusza!
Szybko! Tędy!
Tak mi przykro!
Szybciej, El Matadorze! Dawaj, no dawaj!
Szybciej, chłopaki! Udało nam się!
No a co z tym? Może to coś ważnego?
Ładowarka do komórki.
O, a tyle jej szukałem. A czy powinienem mieć robopająka w kompie?
Oczywiście, że nie.
Au, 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 au!
Sam nalegałeś na wzmocnienie z tytanu, trenerze.
Czyżby?
Chyba tam musimy się kierować.
Okej, ale jak my tam wejdziemy?
Niech zgadnę, trenerze. Nasza forma w meczu z United nie była dość dobra. Halo, trenerze!
Koleś nasłał na nas robota zabijakę. Chyba nie jest w nastroju do rozmów.
Chodźcie, chłopaki. Innego wyjścia stąd nie ma.
Gigantyczna bieżnia? Pora podkręcić tempo. <laughs>
Zatrzymajcie to!
Ależ proszę, nie ma sprawy. O nie, Supa Strikas. Widzę, że macie całą kupę kłopotów.
Zamówienie 4! Zamówienie 4!
Tak, dobra, już idę.
Okej, bez pośpiechu. Chwilę odpoczniemy i od nowa.
Wiejcie, chłopaki!
Wynośmy się stąd, bracia!
Tylko nie to!
Moje najszczersze przeprosiny!
Szybciej, chłopaki, naprzód!
Sorry, kapitanie! Idźcie beze mnie!
Mówiłem ci, Shaker, stąd jest tylko jedno wyjście. Wspólne wyjście. Klausman?
Wszystko gra, bracie?
Klaus już nie jest twoim bratem, stary.
A masz, ty metalowy szaleńcu.
No szybciej, Toni! Zamówienie czwarte!
Pracuję tak szybko, jak mogę.
Ach, ta współpraca nie wychodzi. Będę musiał cię zwolnić.
Proszę, nie rób tego. Potrzebuję pracy. Chwileczkę. Nie potrzebuję pracy! To nawet nie jest prawdziwy food truck. Plułem do burgerów, a frytki zrobiłem ze starej gazety.
Toni, nie! O nie, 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 nie! On kłamie! Nasze frytki są zrobione z ziemniaków!
Dość tego pajacowania. Nie, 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 nie. O, nareszcie coś godnego mojej uwagi.
Tak. Dobra robota.
Tak, chociaż trener przeszedł sam siebie, nieprawdaż?
To nie ja tu dowodzę! Ktoś zhakował tajne centrum treningowe!
Co?
Nie! Uważajcie, za wami!
Co to ma być?
Ja się tym zajmę!
Po co go w ogóle stworzyłeś, trenerze?
Żebyście umieli grać pod presją. A poza tym byłem bardzo zły.
No weź żelastwo! Też jesteś częścią drużyny, przestań w tej chwili!
Klaus!
Wiedziałem, że mnie słyszysz!
Nie! Spójrz tutaj!
Prof! Żelastwo zwariowało!
Nie tylko twój egzoszkielet zwariował. Ktoś zhakował cały system.
O nie!
Koledzy cię potrzebują. Leć!
Próbowałem, ale to coś! No!
Jest jeszcze ręczny przełącznik. Musisz zajrzeć w kołnierzyk!
Celujcie w tarczę!
Tak, wyłączymy to coś! No bez przesady!
Mam już dość!
Ja! Tak! Ej! Nie fair!
Kapitanie! Nigdy stąd nie wyjdziemy.
Shakerman, musimy pokonać robota.
Świetna rozrywka. I jedzenie jest nie najgorsze.
Nie!
Stać! No super, bo co dwa zabójcze roboty to nie jeden.
Spoko, chłopaki! Znów mam kontrolę i siłę!
Hurra, przeżyjemy.
Hej! Nie strzelaj piłkami w moich kumpli, złomie!
Teraz, Shaker, to jedyna okazja!
Nie!
Wierzę!
Szybko, chłopaki, strzelajcie!
O, rety!
Shaker, Shaker, Shaker! Pora zapomnieć o przegranej z United!
Dajesz ją
Wystarczy, że teraz strzelisz!
Wow, tak!
Klaus,
Klaus!
Hej! Wszystko gra, Klaus?
Nie, proszę, tylko nie to!
Chłopaki.
Ta zbroja rządzi!
Tak!
Nie, jak to? Bez przesady! He?
Tak, tak, tak!
Dobrze. Zamierzacie przegrać jeszcze kiedyś jakiś mecz?
Trener nieźle przegina.
Pośpiesz się, John! Jeżeli trener nas znajdzie... O, ho, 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 to Supa Strikas! Co za zbieg okoliczności! Świat jest mały, prawda?
Klienci!
11 burgerów, proszę. A wy, chłopaki, też coś chcecie?
O, która to godzina? Zamykamy. Właściwie zwijamy O, ale wiecie, jak to się mówi? Klient ma zawsze rację.
Wersja polska tele.